Cześć, witaj się w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku przelecimy się Airbusem A dwieście dwadzieścia oraz Airbusem A trzysta pięćdziesiąt. Także teraz trzeba pójść do spawnera. I tak, mamy hangar oraz planes i mamy tak, wojskowe, pasażerskie oraz awionetki, ale ja sobie zajrzę do hangaru, bo tutaj są wszystkie moje samoloty. I weźmiemy sobie Airbusa A dwieście dwadzieścia. No bardzo ładny jest, biało-czerwony taki. Tylko teraz trzeba pojechać na pas, ponieważ niektórzy zaraz nam zajmą pewnie znowu drogę do startowania. Później polecimy sobie jeszcze większym samolotem, czyli Airbusem A trzysta pięćdziesiąt, bo to będzie z Sint Maarten do Timbuktu, a to jest przecież bardzo daleko. To będzie jakieś osiem minut. Już dojeżdżamy do pasa. Właśnie to są te lampki, co pokazują samolotom, aby już lądowały. Lotnisko, z którego startuję, to jest największe lotnisko na tej mapce w ogóle, bo tutaj są dwa pasy startowe i jest największy terminal, do którego można też wejść. Nie wspomnę już o wieży kontrolnej. Dobra, już jesteśmy na pasie, tylko teraz trzeba zahamować i pokażę wam wnętrze tego samolotu. Nasz samolot już hamuje, więc bardzo dobrze. Uwaga. No dobra, stanęliśmy, to wam pokażę teraz wnętrze. Jak dla mnie jest bardzo ciekawe, ale możecie napisać w komentarzach. A więc tutaj jest kabina, bardzo ładna, są wszystkie stery, szyba przednia, dwa fotele. Coś tutaj Antonowem wjeżdża. O nie, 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 tylko nie to, tylko nie to, o tym właśnie wspominałem. Ale człowiek, co mi wjeżdża na tego Airbusa, jak tak można? Znaczy, to jest największy Antonow, niestety już na żywo go nie ma. A więc wnętrze wygląda tak, jest układ siedzeń dwa plus jeden. To jest fajne, bo na tych podwójnych możecie sobie usiąść ze znajomymi na przykład. Fajnie by było, gdyby był układ siedzeń dwa plus dwa, ale mi nie przeszkadza, że jest dwa plus jeden. Na pojedynczych można sobie tak samemu usiąść i to jest super. Tu jest nawet wyjście awaryjne i jest tutaj tak wiele miejsca. Ja bym tutaj chciał siedzieć. No ale dobra, czas wejść do kabiny. Dlatego klikam X i znowu X i tym razem dodaję gazu na maksa.
Tam już ten Antonow wystartował, nie wiem czemu tak długo mu to zajęło. Dopiero tam jest. Tak wygląda całe to lotnisko. Wygląda naprawdę dobrze. A ten żółty budynek to jest budynek D H L. Zresztą jest napisane z tyłu D H L. Ale dobra, teraz trzeba się skupić na startowaniu. Uwaga. Dobra, można już się wznosić w powietrze. Startujemy! Uuu! Tam przed nami jest takie miasto. I zaraz trzeba chować podwozie. No dobra, już schowałem. Ten samolot ma takie barwy Polski, albo Indonezji, albo Austrii, czy Monako. Nie wiem, ale chyba najbardziej Austrii lub Polski. Naszym celem oczywiście jest Sint Maarten, a potem polecimy do Timbuktu. Jednak to będzie już innym samolotem. Jak widzicie, tutaj jest pełno graczy oraz wysp, przez co cały ekran jest zaśmiecony napisami. Tu jest jakaś stocznia jak w Gdańsku. Bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o mapę tej gry, to tutaj mamy Malediwy, Holandię, na przykład tam mamy Malediwy, Malewelana. Mamy też Grenlandię tutaj, mamy też Mali i wiele innych tam krajów. Nawet jest lotniskowiec, co jest oczywiście na plus. Próbowałem tam lądować A trzysta pięćdziesiąt, ale wiecie jak to się skończyło? Zgadnijcie. Zatonąłem. No niestety, tak się to skończyło. Więc polecam tam lądować awionetkami czy samolotami wojskowymi. Możecie też zmieniać barwy samolotów, ale według mnie praktycznie każdy z nich ma naprawdę bardzo ładne. Próbowałem też dla mojej siostry zrobić różowy samolot, ale wiecie jak on ohydnie wyglądał? Tu u góry jest pokazana prędkość oraz wysokość, a tu są jakieś kontrakty, chociaż nigdy z nich nie korzystam. A pod kontraktami jakaś checklista jest? Nie wiem co to. Dostałem dziesięć punktów oraz siedemdziesiąt sześć dolarów. Już zbliżamy się do lotniska, więc muszę zmniejszyć prędkość. I zaraz jeszcze wysunę podwozie. A przepraszam, to jednak jest Flight Tasks, a nie jakaś checklista. No dobra, nieważne. Lepiej to wyłączyć. Już widać lotnisko i zaraz też będzie widać pas. Znowu dostałem punkty. Teraz trzeba nieco skręcić. I wysunąłem podwozie, bo już jesteśmy wystarczająco nisko. O, jest już pas. Chociaż wiecie co? Ten lot wcale nie był taki długi. Kiedyś myślałem, że to się leci tutaj wiecznie, a jednak to jest całkiem blisko.
Tutaj pływają sobie jakieś łódki. Fajnie to wygląda. Oj, teraz trzeba naprawdę zniżać. Jak wyląduję za późno, to będzie słabo. Ale powinno się udać. Zaraz zobaczymy. Uwaga. Ale dobrze wylądowałem! Trzeba teraz tylko hamować. Ale powiem wam, nie spodziewałem się, że aż tak dobrze wyląduję. Zakręcę sobie. Co prawda jedziemy jeszcze dziewięćdziesiąt węzłów na sekundę, ale ta płyta jest tak duża, że wyrobimy się z hamowaniem, więc spokojnie. Oj, teraz trzeba nieco przyspieszyć, bo trochę za bardzo zahamowałem. W każdym razie udało nam się wylądować, dlatego teraz czas polecieć Airbusem A trzysta pięćdziesiąt do Timbuktu. A więc jesteśmy przed terminalem Princess Juliana. Fajny jest taki niebieski. Jednak nie da się do niego wejść. Ale dobra, teraz wchodzimy do hangaru i bierzemy tym razem Airbusa A trzysta pięćdziesiąt. Patrzcie, jaki jest piękny. No po prostu robi wrażenie. <laughs> X D. Teraz pokażę wam wnętrze tego samolotu. Otóż kokpit wygląda tak samo jak w poprzednim samolocie, tylko że jest nieco większy, ma inne fotele oraz inną przednią szybę. Przejdźmy teraz do kabiny pasażerskiej. Tu jest klasa biznes, gdzie są luksusowe fotele, w dodatku rozkładane. Ale fajnie wyglądam, jak siedzę na tym fotelu. Pójdźmy teraz jeszcze bardziej do tyłu. Otóż za klasą biznes znajdują się kolejne drzwi, a tutaj jest klasa ekonomiczna, gdzie są niebieskie fotele w układzie jeden, dwa, jeden. Czyli jest jakby o jeden rząd foteli więcej niż w A dwieście dwadzieścia. A to jest najlepsze miejsce przy oknie, z widokiem na skrzydło. A poza tym ma się dostęp do prawie trzech okien. Przejdźmy teraz na sam tył samolotu. Jednak tam nie mam co wam tak dużo pokazywać, ponieważ tutaj nic nie ma. Ani jednego fotela. I to miejsce żartobliwie nazywam strefą dla rowerów. Ale dobra, teraz muszę wejść do kabiny i odpalę silniki. Dlatego teraz jedziemy na pas i powiem wam, ten samolot jest świetny w obsłudze. Jedna z rzeczy, które podobają mi się najbardziej w tym samolocie, to malowanie. Jest takie biało-zielone. Jest wspaniałe. Uwaga, trzeba już skręcać na pas. Ja już dodam gazu. Uwaga, przyspiesza samolot. I teraz dodaję gazu na maksa. Ten pas jest nieco krótszy niż ten na głównym lotnisku, ale i tak da się stąd spokojnie wystartować. Zaraz się oderwiemy od ziemi, tylko trzeba przekroczyć ten czerwony pasek. On jest na liczniku prędkości.
I możemy się już odrywać od ziemi. Polecę tak nisko jak na żywo. Już jesteśmy dwieście stóp nad ziemią. A teraz jesteśmy już tysiąc stóp nad ziemią, dlatego trzeba schować podwozie. Już jest zielony napis Timbuktu, więc tam trzeba lecieć. Tam niedaleko jest główne lotnisko, a nawet statek. W ogóle mam wrażenie, że ten samolot jest cichszy niż Airbus A dwieście dwadzieścia. I chyba to prawda. Ale poleciał! Ja nie mogę. Na tej mapce są jedynie trzy lotniska, na których można sobie normalnie zespić samoloty, czyli Timbuktu, główne lotnisko oraz lotnisko na Sint Maarten. Są też inne, ale na nich już nie można zrespić samolotów. Mam nadzieję, że niedługo już będzie dzień, bo trochę nie lubię tej nocy. Chociaż jak tak popatrzę na niebo, to chyba jest nieco jaśniejsze niż wcześniej. Bo jak startowaliśmy z Sint Maarten, to było nieco bardziej czarne. A teraz tam widać chyba wschodzące słońce. Ale wiecie, co jest faktem? To, że Mali wcale nie jest nad morzem. Zresztą popatrzcie na mapę. Pamiętam, jak ktoś raz miał Airbusa A trzysta osiemdziesiąt, tego co był w Livetopii, i przeleciałem się z nim, ale to był bardzo krótki lot. A teraz lecę sobie własnym samolotem na bardzo długiej trasie. Tę kasę, która mi się nabija cały czas, ręcznie uzbierałem, ale jak musiałem kupić Airbusa A trzysta pięćdziesiąt, no to musiałem wydać czterdzieści osiem złotych na dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Całe szczęście było to mniej niż myślałem. Myślałem, że te osiemset robuxów kosztuje jakieś dziewięćdziesiąt złotych, a kosztowało jednak tylko czterdzieści osiem. O, już widać Timbuktu. I znowu takim samolotem przeleciałem przed kamerą. Z tego co widzę, to tutaj też jest dużo graczy, więc ta mapka nie jest taka pusta. I dobrze, że nie jest pusta, bo jakby była, to byłoby mi trochę smutno. Ten napis, przy którym nie ma żadnej wyspy, to jest właśnie ten statek. A tu jest lotnisko, które się nazywa Sentosa Island. Tam widzę jakiegoś gracza, nazywa się Small Guy zero osiem dwa pięć. I ciekawe, jakim samolotem leci, bo często widziałem różnych graczy w Airbusach A trzysta czterdzieści, Antonowach A dwieście dwadzieścia pięć czy w Airbusach A trzysta osiemdziesiąt, ale w A trzysta pięćdziesiąt to jeszcze nigdy nie widziałem. O, słońce wschodzi, ale dobrze. Będzie teraz jasne niebo. Praktycznie cały odcinek był w nocy. Myślałem, że będzie za dnia, ale jednak to się nie udało. Ale przynajmniej teraz jest dzień. Widzowie, czy chcecie, żebym zrobił na Discordzie taki serwer jak Team Samoloty? Mogę to w każdej chwili zrobić. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, bo chętnie bym zrobił w sumie. Mam także na WhatsAppie grupę Team Samoloty, więc jeśli chcielibyście porozmawiać o lotnictwie, to jak najbardziej zapraszam. Zaraz chyba dogonię tego gracza Small Guy zero osiem dwa pięć.
Widzę, że on też ląduje na lotnisku w Timbuktu. W ogóle rzadko kiedy ktoś tam ląduje. Nie wiem czemu, może ludzie się boją tego miejsca, ale mam wrażenie, że poza mną to jest jakiś jeden samolot na dwa dni. Już jesteśmy naprawdę blisko tego lotniska. Jeśli chodzi o samoloty pasażerskie, to najtańszy jest Saab trzysta czterdzieści, bo kosztuje zaledwie trzydzieści dwa tysiące dolarów, a najdroższy to jest Concorde. Za niedługo będę mógł sobie kupić nawet Pilatusa P C dwadzieścia cztery. Okej, widzowie, już podchodzimy do lądowania na lotnisku w Timbuktu. Muszę bardzo zmniejszyć wysokość, bo inaczej nie wyrobię się na pasie. Strasznie mało drzew tu jest, jak to na pustyni. Oby było dobre lądowanie, tak jak na Sint Maarten. Udało się. Bardzo dobre lądowanie. O, ten gracz ma taki sam samolot jak ja. No i to mi się podoba. Już jedziemy całkiem wolno, więc można skręcać. Jest terminal lotniska. Taki dosyć starodawny. Teraz trzeba zaparkować. Wybiorę sobie jedno z trzech miejsc, jakie tam są. No dobra, jakie to by było dobre? Może to? Ile ludzi tu idzie? Co to jest niby? No dobra, wybieram to miejsce. Teraz hamuję. I samolot się zatrzymał. Ale ładnie zaparkowałem. Prawie idealnie. A tak się prezentuje ten samolot w całości. Jest naprawdę piękny. No tu jest wejście do terminala. A więc w tym odcinku to już będzie na tyle. Dlatego żegnam się z wami i trzymajcie się. Cześć!